Zapraszamy do telewizji Active Family.
Na program Gwiazdy na wyjeździe.
Wsiądźcie z nami do teatralnego busa i zobaczcie, jak wygląda nasza praca.
Szerokiej drogi.
Mamy dla Ciebie drugi sezon hitowego programu Gwiazdy na wyjeździe.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Co to będzie?
Właśnie!
Aktorzy Teatru Capitol zaproszą Cię do swojego busa i zabiorą Cię w szalone tournée po Polsce.
Odpoczywamy.
Między mną a starszymi kobietami jest chemia.
Y, oczywiście moje ulubione sceny to są sceny łóżkowe.
Zobaczysz, co dzieje się za kulisami w garderobie, ale przede wszystkim zasypią Cię anegdotami, plotkami i historiami z ich aktorskiego życia.
Niby się lubimy, niby się znamy. Zero konwersacji.
A czy każdy siedzi na tym miejscu, na którym lubi?
Oczywiście, że tak. Ja siedzę na dupie.
Jak są niesforni, to to im wbijam w dupę.
Ja nie wiem, bo ja zawsze jestem grzeczna.
Kochani, zapraszamy do telewizji Active Family.
Na program Gwiazdy na wyjeździe.
Zobaczcie, jak wygląda nasze życie w trasie.
Zapnij pasy, bo porywamy Cię do fascynującego świata teatru.
Podszedł do mnie, synku. Największą wartością twojego przedstawienia jest to, że nie jest za długie.
Ja się w tym spektaklu ciągle pije wódę i jak tego alkoholu nie ma, to nie ma sztuki.
Jak komedia to komedia. O ty, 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 będzie lańsko, słuchajcie.
On se siedzi na fotelu i śpi przez pierwszy akt przecież, no. A w drugim akcie Anka śpi.
Garderoba to jest pewnego rodzaju e, miejsce święte.
Jesteście gotowi teraz na
Gwiazdy na wyjeździe? Tylko w Active Family. Premiera już w piątek o dziewiętnastej.